Człowieku, nie pisz bzdur, zastanów się nad sobą. Pod wczorajszym filmem na jednej z grup taki komentarz się pojawił. Wynika on z tego, że dana osoba tego filmu po prostu nie obejrzała. Zapraszam Was do kolejnego słowa nad słowem z dzisiejszej Ewangelii, do podzielenia się tym, jak ja to odczytuję, rozumiem. Może kogoś z Was ono ubogaci. Ruszamy. Nie chcę się porównywać do Jezusa, ale być może gdyby Jezus zastosował to samo porównanie w dwudziestym pierwszym wieku i umieścił go na Facebooku, ten sam komentarz by się pojawił. Człowieku, co ty robisz? Wzywasz nas do samookaleczenia? Jezus nie chce ciebie wzywać do tego, żebyś się samookaleczył, ale jednocześnie chce, abyś był konkretny. Ewangelia to konkret. Masz też właściwe rozeznanie, co jest dobre, a co złe. Można to porównać do ogródka, do roślin. Czekasz, aż wzejdą pierwsze źdźbła trawy, pierwsze źdźbła tej uprawy, którą chcesz wyhodować i mając właściwe rozeznanie, wyciągasz to, co jest szkodliwe. Podobnie i w życiu duchowym, mając właściwe rozeznanie, czytając Słowo Boże, opierając się na nauczaniu ojców Kościoła, opierając się także na tradycji Kościoła katolickiego, wiesz, co jest dobre w życiu wiary, w życiu duchowym. Nie bój się. Nawet jeżeli czasami się pomylisz, to jest takie ryzyko, zawsze możesz wrócić, ale bądź konkretny, zasadniczy w Ewangelii, nawet wtedy, gdy inni, inni cię wyśmieją. Z Bogiem trzymajcie się, niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. Cisza przed burzą? No chyba dzisiaj już będzie potężna burza, ale z Jezusem nic ci się nie stanie. Trzymajcie się.
Obmekči nám srdcia kamenné, prebuď mysle ospalé.